10 złotych zasad pieczenia kebabu. Trzymaj kebab w zamrażarce w temperaturze -18 stopni. Ostrz noże codziennie i wymieniaj je regularnie. Nie naciskać mocno, gdy kebab jest krojony maszyną. Zamrożonego kebabu nie można ponownie zamrozić po rozmrożeniu. Nie zaczynaj od razu z wysokim ogniem. W dniu, w którym kebab będzie opiekany, produkt umieszcza się w piecu do kebabu, usuwaj folię spożywczą bez uszkodzenia kebabu i opiekaj, pozostawiając go na małym ogniu przez około 30 do 40 minut. Następnie kebab jest gotowy do pieczenia. Kebab jest opiekany tylko na początku na małym ogniu, a później opiekamy na dużym ogniu na przykład 70 stopni. Jeśli cyrkulacja jest niska, ogień w piecu można na chwilę wyłączyć. Jeśli powtórzysz to kilka razy, mięso może ulec deformacji. Idealny czas krojenia i spożycia kebabu to 6 do 8 godzin. Po 8 godzinach, ponieważ produkt jest stale narażony na działanie ognia, tłuszcz mięsa zaczyna płynąć i powodują wysychanie lub zapadanie się kebabu. Jeśli w lokalu występuje zużycie 30 kg przez 10 godzin, wtedy używanie 15 kg kebabu co 6 godzin pomoże podnieść jakość produktu i zapobiegać problemom. Po krojeniu kebabu, jeśli nie będzie od razu podawany do klienta, najlepiej będzie przez chwilę trzymać w bemarze.